Piratka i witam Was dzisiaj w Robloxie w drugiej serii części ubieranek. Dzisiaj będą trzy następujące kolory tęczy, czyli zielony, niebieski i fioletowy. Subskrybujcie ten kanał, dzyndzolcie dzwoneczkiem oraz zostawiajcie łapeczki w górę, a my lecimy. Idziemy sobie najpierw po buty. I będą te same buty, bo niestety nie ma innych bez białego koloru. Więc najpierw zielony kolor. I nie wiem, który wziąć, czy jasny, czy może ciemniejszy, czy jaśniejszy. Myślę, że ten był najlepszy. Weźmiemy go. I teraz idziemy po make-up. Najpierw zobaczmy z tej zakładki. Jest zielony, ale oczy nie są zielone, więc nie weźmiemy go. Ten jest dobry, ale zobaczmy dalej. Tu są dwa i tu nie ma. W dwójce jest zielony, ale nie ma zielonych oczu. Ale dobra, tego, na to nie patrzmy nawet, bo pewnie nie będzie. I tutaj też nie ma, więc chyba były najlepsze te o te, bo są najbardziej moim zdaniem wyraziste, więc weźmiemy te. Teraz zobaczmy zielone ciuchy. Najpierw zobaczmy styk całości. Jest zielony na starcie, ale są elementy takie czerwone. Jeżeli nie będzie innego, to weźmiemy ostatecznie ten. Na razie nie widzę. Tu jest, ale jest innego koloru też dużo. E, czy tutaj coś mamy? Niestety nie. Tu też nie ma. I tutaj jest taki. Ale to nie wiem, czy się może zaliczyć do zielonego. Mam nadzieję, że tak. Bo jest taki jaskrawy zielony. I weźmy teraz włosy. Włosy będą chyba rozpuszczone. To są fajne, ale wydaje mi się, że nie pasują. Więc weźmy y, jakieś inne. Te są fajne, pasują. Koczek. Muszę się tu ustawić, bo nie widzę siebie. Koczek jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ale my chyba go nie użyjemy. Ten też jest fajny. Mi się podoba taka fryzurka do tego, może te koczki. Fajne rozwiązanie. Sprawdźmy kolory. Bardzo fajnie się to układa.
Troszeczkę jaśniejsze. Weźmy ten. Bardzo pasuje i śliczne włosy nawet. Y, jeszcze zobaczmy tą fryzurę, ale chyba ostatecznie weźmiemy tamtą, bo żadnej innej lepszej nie widzę. Zobaczmy jeszcze kilka fryzur. Może ta? Nie. A ten kucyczek też nie. Chyba lepsze by były kucyki. Te są nawet fajne. Te też. Ten taki fajny, ale grzybka nie będzie ładna do tego stroju. Myślę więc właśnie, że tamta fryzurka wygrała. Czyli, że to była ta? Nie, ale to też jest ciekawa. Yy, to było wyżej. Więc weźmy tą fryzurkę, bo była ona najładniejsza i to był chyba ten kolor. Tak więc teraz będą potrzebne nam okulary oczywiście. Weźmy sobie jakieś, jeszcze jakieś nie używaliśmy. Em, może będą to te. Są ciekawe i weźmy jakiś ciemniejszy kolor albo jaśniejszy. Jaśniejszy będzie lepszy i bardzo ładnie to wygląda. Weźmy coś też może na głowę. To na pewno nie, bo będzie zasłaniało kucyczki, a raczej koczki. Czy kokardeczki są spoko, a może coś znajdziemy lepszego? Te spineczki nie, te też nie. To jest bardzo fajne i możemy to nawet wziąć. Weźmy sobie ciemniejszego koloru, albo takiego jasnego bardziej, jak okulary. To jest idealne. Torebeczkę chyba weźmiemy sobie może taką. Yy, a jeżeli nie będzie pasować, to weźmiemy inną. Pasuje, a takie przez ramię, no też pasuje, a ta ostatnia, bo może ostatnia będzie najlepsza? Chyba ostatnia jest taka najfajniejsza moim zdaniem, bo ten strój jest taki malutki, bo to jest taki do pływania, więc torebeczka będzie najbardziej fajna. Czy coś na szyję? Myślę, że nie, bo do pływania się nic nie używa, ale kolczyków też nie weźmiemy. Spódniczkę, ja bym nie wola, nie chciałabym, żeby nie było nic tutaj na nogi, więc założymy coś, żeby to ładniej wyglądało. Nawet może być taka krótka, ale wolę taką dłuższą troszkę. Może być ta w sumie, chociaż tu widać ten... Na pewno nie ta. Wydaje mi się, że ta była idealna. Tylko dopasujmy kolorek. Myślę, że ten jest dobry, więc weźmy sobie ten i chyba prawie jesteśmy gotowi, bo nie ma nic innego, więc chodźmy. Jeszcze telefon musimy zmienić na zielony i w emotkach weźmy taniec może jeden.
Żeby było troszkę inaczej. Poczekajmy trochę, ale nie będę długo czekać. I teraz idę. No bo nie będę czekała. Teraz zmieńmy, bo to taka nuda. No, to jest fajniejszy układ. Dobra, na zielono fajnie ubrałam się. Teraz zmieńmy na jakąś pozę. I ta poza. Okej, i chyba zakończymy emotki. I pójdźmy sobie, bo, bo teraz czas na nowy temacik, czyli że niebieski. Niebieskie buty wezmę sobie chyba tym razem, postawię na ciemniejsze, bo będzie ładniej. Tylko nie wiem, czy takie aż ciemne, chyba nie, bo nie widać tej niebieskości, więc weźmy te. Teraz weźmy make-up niebieski. Make-up będzie nam potrzebny, tylko coś mi się stało i niechcący nie wzięłam tego, co miałam, więc jeszcze raz siadamy na krzesełko. Weźmy make-up, jakiś zielony, fajnie gdyby, nie, niebieski, przepraszam, em, pomyliło mi się. Taki niebieski, nawet fajny, ale potrzebuję czegoś chyba mocniejszego. To jest super. To jest mega. Jeżeli nic nie będzie, to chyba to wezmę. Postawię na mocne. Nawet tamtych nie testuję, bo dziwne są trochę. Te są jaśniejsze troszkę. I weźmy te, bo to jest takie ciemne. Tak jak te buty bym chciała, ale nie będę robić zbyt ciemnych butów. Więc tak, sprawdzamy z tych ogólnych ciuszków, czy coś będzie. Jak będzie coś słodziutkiego i nie będzie innego koloru, to będziemy musieli oczywiście wziąć ten, który jest. Ja sobie muszę troszkę bardziej podświetlić ekran. Rinę. Czy tu coś będzie niebieskiego? Nie ma. Czy tu jest, ale jest dużo białego, więc jak nie będzie innego, to będę musiała to wybrać. Zobaczmy jeszcze. Tu jest coś. Tu jest coś bardziej słodkiego, ale jest niebieskie. I nie wiem, te jest bardziej niebieskie, więc będę musiała to wziąć. A stąd to nawet nie patrzę. Więc teraz, skoro mamy, to weźmy może troszeczkę jaśniejsze buciki. O, te bardzo pasują do tych kotków, bo tu są chyba kociaki ładne, słodziutkie. Więc weźmy teraz fryzurkę, może jakąś rozpuszczoną, żeby było ładniej, albo taką o. Chyba będzie ta najlepsza, bo tak przykrywa troszkę. I weźmy sobie jakąś neonową. Chyba to jest bardzo fajne rozwiązanie. A okularki?
Chyba sobie odpuszczę, bo i tak będzie mega. Chociaż te okularki mogłabym jakoś wziąć ciemne. O, takie bardzo dobre są. No, spoczko. Weźmy sobie te, a na głowę weźmiemy może jakiś kapelusik, chociaż jest trochę czarnego. A zobaczmy, jak on wygląda. Tak ściemniony, troszkę może zjaśniony. O, taki o! Wygląda to spoko, ale że jest trochę czarny, muszę sobie odpuścić. Jeżeli coś innego będzie fajniejszego, może te kokardki, albo motylki, albo może o to będzie dobre chyba. Weźmy sobie to i tak jakoś chyba taki kolorek weźmiemy, o ten. Bardzo ładnie to wygląda. Torebeczkę myślę, żeby wziąć na, tak, na boczek, chyba że włosy przykryją, ale widać trochę tą torebeczkę z tego powodu, że ją zjaśniłam. Myślę, że spódniczka nie będzie potrzebna, chociaż okej, może być, ale myślę, że taka jakaś, albo o taka o, będzie dobra. I dopasujmy troszeczkę bardziej do kolorku. Ta jest zbyt już taka, to jest chyba lepszy kolor, więc weźmy to. I chyba jesteśmy gotowe. No, więc możemy dać sobie telefon koloru niebieskiego i emotkę może z tańcem czwórka. Wiem, że to dziwny taniec, ale weźmy teraz, my idziemy. Idę na scenę. Okej. I czekamy sobie chwilkę, zmieńmy sobie na pozycję i idziemy. I teraz ostatni temat w tym odcinku, czyli fioletowy. Fioletowe buciki. Postawmy teraz na mocny kolor. Zaszalejmy. Może to coś będzie fajnego, a jeżeli nie, to trochę zjaśnimy. Tu widzę już fioletowy make-up i to nie musi być takie mocne. To jest mega moim zdaniem, jeżeli chcę tak mocno zaznaczyć tę taką fajną atmosferę, moim zdaniem taką ciemną atmosferę, bo to jest takie mega. Jeżeli chcę zrobić takie, takie bardzo yy, inne niż słodkie, Yy, więc zostawmy to. Teraz będzie taka inna odsłona. I weźmy sobie, tu powinno być coś, zobaczmy, coś fioletowego. Już mam tutaj taki komplecik, widzę, więc to sobie nałożę, jak nic nie będzie fioletowego. Takiego, to jest fajne, ale teraz nie założę tego, bo to nie jest fioletowe. Tu jest coś, ale jest biały też, więc nie wiem, czy znajdę coś do tej minki, bo ta minka jest dobra, ale nic do niej nie pasuje. Chociaż to jest takie średnie. To fioletowe jest, mega fioletowe. To jest też fajne, ale nie jest takie fioletowe. I najlepszym strojem jest to. Takie bardzo pasujące jest. Torebka teraz nie będzie potrzebna, więc w ogóle ją usuniemy. Włosy myślę, że damy takie, o takie o, chociaż może zaszalejmy i damy tą jakąś taką z grzyweczką, nie taką. Ym, chciałabym tą fryzurę, co użyłam chyba w tamtym, albo jakąś mocną odsłonę. To jest fajne, ale chyba za mocne. Tu jest też fajne, ale nie ma tej grzywki. O, to chyba wtedy użyłam i wezmę sobie to. Będzie to dobre. I weźmiemy w takim kolorze. I teraz ściągnijmy, jeżeli mam okulary, bo chyba nie będą potrzebne. Ściągnijmy. A jeżeli tak to założymy i tu postawię chyba na mocną część, albo taki króliczek, nie. Kokardki będą dobre. Musimy je chyba bardziej rozjaśnić, tak. I weźmy sobie teraz bez spódniczki, więc bardzo mało dodatków jest, ale możemy nałożyć kolczyki, jakieś takie duże i wtedy zrobimy je takie bardziej fioletowe. I wydaje mi się, że to jest skończona postać, więc musimy na fioletowo pomalować telefon. I teraz możemy emotkę zrobić sobie pod piąteczką, na przykład taką. I jeżeli chcielibyście kolejną serię, trzecią część, to mogę zrobić. Ale musicie koniecznie zasubskrybować mój kanał, zadzwonić dzwoneczkiem, polajkować ten filmik, a ja nagram kolor wtedy różowy, biały i czarny. A więc to ostatnia rundka. Idziemy, zamknijmy telefon. Dobra, idziemy. Nawet nie ma widzów, więc po prostu sobie tańczę na scenie.
E, emotki dajmy teraz taką, jakieś pozycje, żeby było fajniej. I teraz idziemy. Jest super. Chciałabym zakończyć filmik, że jestem na górze i robimy sobie zdjęcie. Więc teraz zakończę filmik. Pa, pa!